Witamy w wiadomościach futbolowych Ligi Szóstek i witamy z Ligi D dwa. Jesteśmy po dziewiątym tygodniu rozgrywek. Już tylko cztery mecze do końca. No niektóre, niektóre drużyny jeszcze mają tych spotkań pięć. No, Amadeus wydaje się, że, że powinien dociągnąć w tym momencie to pierwsze miejsce do końca, a to dlatego, że Gdów United, no, wiadomo chyba tylko dla siebie sposób przegrywa.
Ja myślę, że tutaj przede wszystkim wielka determinacja, mobilizacja Wielkiej Szóstki, no i niewielka mobilizacja i determinacja Gdowa United. Podejrzewam, że w Gdowie już było takie rozprzężenie po tym meczu, wydawało się o mistrzowski tytuł z Amadeusem, że skoro udało się wygrać z Amadeusem, no to już nic nam nie grozi, mamy pewne mistrzostwo. No i na tym się zespół Gdowa przejechał. Mimo że w tym spotkaniu zaczęło się zgodnie z planem, no to ostatecznie jednak Wielka Szóstka odniosła wielki, wielki sukces. No i, i nawet może jeszcze liczyć na miejsce w strefie medalowej, a więc strata do Frytek belgijskich to jest w tym momencie tylko trzy punkty, a więc jeszcze, jeszcze nie wszystko stracone, jeśli chodzi o medal dla Wielkiej Szóstki.
Pustynne Lisy wygrywają, przegrywają z F C T i to, i to F C T no jest wyżej w tabeli od, od graczy w pomarańczowych koszulkach.
Tak, F C T dzięki tej wygranej przeskoczyło w tabeli Pustynne Lisy. No i podobnie jak Wielka Szóstka ciągle może jeszcze liczyć na miejsce medalowe. Na trzecim miejscu, na tym najniższym stopniu podium na razie znajduje się, znajdują się Frytki belgijskie. One jako jedyne nie przegrały w tym sezonie w Lidze D dwa,
No i co ciekawe, nie przegrały, tak samo jak, jak nie przegrało Oświecenia Team, jak nie przegrała P H Wolipra i jak nie przegrało Denico Design.
czyli doborowe towarzystwo. No i Frytki, Frytki belgijskie w tym tygodniu nie straciły Frytki nawet bramki w meczu C C Attack.
Zgadza się, to, to jest ciekawa sytuacja.
No i yy, o ile Gdów jest już, o ile Amadeus, który w tym tygodniu wygrał dwukrotnie, bo wygrał z E C C Attack i wygrał z Adebayorami yy, i wydaje się być poza zasięgiem Frytek, to kto wie, czy Frytki jeszcze nie dobiorą się do skóry Gdowowi United, który przypomnijmy, że z Frytkami przegrał bezpośredni mecz.
Zgadza się. <clears throat> A ten Gdów właśnie przegrał z Wielką Szóstką, wielki sukces Wielkiej Szóstki, podkreślamy to. Global Team przegrywa z G S T jeden do dwóch.
No i tak, i Global Team miał pewien moment, w którym wydawało się, że zespół będzie piął się w górę tabeli i rozgrywał niezłe mecze. A tymczasem okazuje się, że ugrzązł gdzieś tam na, na dole tabeli, tylko wyprzedza C C Attack i samą obronę. Natomiast G S T z kolei, który na początku średnio, to teraz się okazuje, że, że, że jest w górnej części tabeli, ma ciekawy bilans meczów. Trzy zwycięstwa, trzy remisy, trzy porażki, a więc idealnie drużyna środka, podobnie zresztą jak Bambaryły, też trzy zwycięstwa, trzy remisy, trzy porażki. Bambaryły w tym tygodniu pokonały Football Heaven cztery do jednego.
Football Heaven w sześcioosobowym składzie i zmuszeni, zmuszeni byli gracze w zielonych koszulkach do zgłoszenia Jokera, więc no, ten wynik może byłby inny, gdyby Gdyby Football Heaven przyszło w optymalnym składzie na to spotkanie.
Tak, natomiast y, mówiliśmy o, o tym, że C C Attack y, przegrał z Amadeusem i y, także przegrało z Frytkami, no to wspomnijmy też o F C Samej Obronie, czyli ostatniej drużynie w tabeli. Ta w tym tygodniu przegrała z C B B, y, no i C B B ma na koncie dziesięć punktów. No i kto wie, będzie się biło o to, żeby znaleźć się na tym siódmym miejscu. Do G S Steve ma stratę tylko dwóch oczek, więc jeszcze też e, wiele, wiele pozycji w górę może wskoczyć C B B.
Zobaczmy w takim razie na szóstkę tygodnia i do zobaczenia za tydzień.